Masz do rozwiązania taką nierówność wielomianową. Ten wielomian jest w postaci ogólnej, co oznacza, że po prostu ciężko odczytać z niego pierwiastki. My musimy przedstawić ten wielomian w postaci iloczynowej, tak jak tutaj jest, ponieważ w takiej postaci łatwo odczytać pierwiastki. W jaki sposób to zrobić? No, pierwszy pomysł jest taki, wyciągnąć x przed nawias. I o ile z tego, z tego, z tego się da, no to z dziewiątki się nie da. No to pierwszy pomysł upadł. Drugi pomysł to wyciągnąć co się da z tych dwóch pierwszych wyrazów, a później z tych dwóch wyrazów. No to z tych dwóch wyciągasz x kwadrat, w nawiasie zostało tyle, a z tych dwóch wyciągasz trzy, w nawiasie zostało tyle. Dobrze wyciągnęliśmy, ponieważ x kwadrat razy x to jest x do trzeciej, x kwadrat razy trzy to jest trzy x kwadrat, trzy razy x to jest trzy x, trzy razy trzy to jest dziewięć. Sprawdziliśmy, dobrze powyciągaliśmy przed nawiasy. I co się okazało? Nawiasy są takie same. No i mamy szczęście, ponieważ teraz ten nawias x plus trzy możesz, da możesz dać na koniec. To, co zostanie w pierwszym nawiasie, to x kwadrat plus trzy. I masz postać iloczynową. Prawie, no bo tutaj masz wyrażenie kwadratowe, które teoretycznie można rozbić na iloczyn nawiasów. Teoretycznie, ponieważ w rzeczywistości nie da się rozbić, ze względu na to, że tutaj jest plus. Jak tutaj jest, jak masz x kwadrat plus jakaś liczba, no to wiadomo, x kwadrat jest dodatni, bo dowolna liczba podniesiona do kwadratu jest dodatnia. Plus trzy, ona jest, znaczy nieujemna dokładnie rzecz biorąc. Plus trzy, w tym momencie całe wyrażenie jest dodatnie. Ono nigdy nie będzie równe zero. Dlatego tutaj piszemy, że nie ma pierwiastków z tego nawiasu, a z tego nawiasu jest jeden pierwiastek, minus trzy. Ponieważ za x trzeba wstawić minus trójkę, żeby wyzerować ten nawias. Czyli mamy jeden pierwiastek, odczytujemy jego krotność. Ten nawias jest do pierwszej potęgi, dlatego krotność jest jeden. Rysujesz oś x, zaznaczasz ten jeden samotny pierwiastek, minus trzy. No i rysujesz wykres. No i wykres zawsze zaczyna, rysujemy z prawej strony, zaczynamy rysować z prawej strony. Teraz pytanie, czy od góry, czy od dołu. No i to możesz ustalić na dwa sposoby. Albo zauważyć, że przy tym x i przy tym jest plus, dlatego zaczynamy rysować od góry. Albo, ponieważ mamy postać ogólną, a, a ponieważ z niej wychodziliśmy, postać ogólną wielomianu, to przy największej potędze, yy, czyli x do trzeciej, jest plus. Tutaj jest liczba dodatnia, współczynnik dodatni jest, dlatego zaczynamy rysować od góry. No i no to zaczynamy. Rysujemy. Przechodzimy na drugą stronę minus trójki, na drugą stronę osi liczbowej, ponieważ krotność minus trójki jest nieparzysta.
I mamy taki wykres. To jest wykres tego wielomianu, przybliżony wykres. I teraz ten wielomian ma być mniejszy lub równy zero. Dlatego zaznaczamy dolną część wykresu, bo tam są liczby ujemne. A ponieważ ten wielomian może też być równy zero, to kółko zamalowane w minus trójce. No i teraz wystarczy narysować przedział, który odpowiada tej zamalowanej, pogrubionej części wykresu. I ten przedział jest jednocześnie naszym rozwiązaniem. Od minus nieskończoności do minus trzech. To jest przedział, który jest naszym rozwiązaniem. Zauważ, minus trójce jest nawias ostry, ponieważ minus trójka też wchodzi do rozwiązania. No i w ten sposób rozwiąza- rozwiązaliśmy tą nierówność wielomianową.